Dzień dobry, nazywam się Maria Libiszewska, jestem psycholożką i pedagożką i dziś opowiem Wam kilka słów o tym, jak skutecznie działać społecznie. Każdy z nas jest częścią jakiejś społeczności. Rodziny, domu, osiedla, szkoły, miejscowości, a nawet państwa. Czasami dzieją się w niej rzeczy, z których się cieszymy i jesteśmy dumni, a czasami takie, które wymagają zmiany. Jak ich dokonywać? Możemy wtedy działać na dwa sposoby. Od góry, kiedy zmian dokonują instytucje, państwo, władza, albo od dołu, kiedy to sami obywatele biorą sprawy we własne ręce. Strategia od góry polega na tym, że to instytucje są odpowiedzialne za rozwiązywanie problemów społecznych. Na przykład w obszarze ochrony zdrowia mamy szpitale, przychodnie, lekarzy, którzy są finansowani z budżetu państwa i z naszych składek zdrowotnych. W opiece społecznej mamy ośrodki pomocy społecznej, które pomagają osobom starszym z niepełnosprawnością lub różnymi trudnościami życiowymi. W obszarze edukacji mamy szkoły i nauczycieli finansowanych z budżetu państwa i samorządów. A w obszarze rynku pracy mamy instytucje, które pozwalają osobom bezrobotnym znaleźć pracę. Te instytucje działają według określonych zasad. Mają swoje budżety finansowane z naszych podatków, pracowników oraz procedury. Są odpowiedzialne za rozwiązywanie problemów w skali całego kraju czy regionu. Państwo jednak nie dociera do wszystkich. Czasami to społeczność lokalna lepiej wie, czego potrzebują jej mieszkańcy. I tu pojawia się przestrzeń na inicjatywy oddolne. Strategie oddolne zaczynają się od ludzi. Od uczniów, mieszkańców, sąsiadów, a także ludzi skupionych wokół jakiejś idei. To wtedy my sami, bez czekania na pozwolenie z góry, możemy działać. A ponieważ jesteśmy bliżej i wiemy, jakie są potrzeby, możemy to robić szybciej. Najczęściej tego typu działaniami zajmują się organizacje pozarządowe, fundacje, stowarzyszenia, grupy wolontariuszy, które działają w różnego rodzaju obszarach. Na przykład organizują zbiórki dla osób chorych, na posiłki dla seniorów albo na wakacje dla dzieci z domu dziecka. Mogą również organizować pomoc zwierzętom, tworząc schroniska dla tych, które nie mają swoich domów. Organizacje te często tworzą również różnego rodzaju zajęcia, aktywności dla dzieci, młodzieży i seniorów. Wiele z nich zajmuje się również ochroną przyrody, organizując na przykład akcję sprzątania świata.
Działania oddolne finansowane są często z grantów, zbiórek publicznych, z półtora procenta naszego podatku, ale także z projektów finansowanych przez samorządy lub jednostki państwowe. Zarówno działania odgórne, jak i oddolne są potrzebne i ważne. Często uzupełniają się, pozwalając dotrzeć do każdego potrzebującego. To, co chciałabym Wam przekazać dziś całą mocą, to to, że macie wpływ. Niezależnie od tego, czy macie dwanaście, trzynaście, czternaście czy piętnaście lat, możecie zacząć działać. Wasza wrażliwość społeczna ma wielkie znaczenie. Możecie zacząć od małych kroków, na przykład dołączając do grupy wolontariatu w szkole lub w organizacji lokalnej. Albo przyłączcie się do zbiórki żywności lub rzeczy materialnych, które są zbierane dla potrzebujących przez jakąś organizację. Możecie również zorganizować akcję charytatywną w swojej klasie lub szkole. Ciekawym pomysłem byłoby również przygotowanie przez Waszą klasę kampanii społecznej w ważnym dla Was temacie. Możliwości jest naprawdę wiele. Każdy taki gest ma realny wpływ na życie innych osób. Ważne jest jednak, by działać z głową, najlepiej właśnie we współpracy z różnymi organizacjami, bo działając razem w większej grupie mamy większą moc. Zmiany w świecie i społecznościach zaczynają się od ludzi, którzy nie boją się podejmować inicjatywy. Może to będziecie właśnie Wy? Trzymam za Was kciuki.